Dzisiaj będę sobie rozmawiać z Karoliną, która rzuciła wszystko i przeprowadziła się do zamku. Pierwsze pytanie, cofniemy się o kilka lat wstecz i chciałabym, żebyś nam powiedziała troszkę o sobie. Co robiłaś tak naprawdę, jak jeszcze byłaś w Polsce?
Dużo studiowałam. Typowa absolwentka Akademii Sztuk Pięknych, studiowałam w różnych miastach w Polsce i we Francji. Po skończeniu Akademii Sztuk Pięknych zaczęłam pracować w agencjach reklamowych, będąc art directorem, czyli ta osoba, która tworzy wizualnie reklamy. Po jakichś 3 latach pracy w agencjach reklamowych stwierdziłam, że to chyba jednak nie do końca moja bajka. Rzuciłam wszystko i zamieszkałam w suterenie na Mokotowie w Warszawie. Pomieszkałam tam chyba z rok, czy może dwa, już nawet nie pamiętam i jednak też miałam takie przekonanie, że też w tej suterenie za długo nie mogę zostać. I tak myślałam długo, długo, co tu zrobić, aż wpadłam na pomysł, że może jednak wyjadę po raz któryś do Francji. Może tym razem emigracja się uda. No i się udała, ale nie chcę zdradzać już kolejnych jakby szczegółów.
No właśnie, ale mówisz, że studiowałaś też we Francji, tak?
Tak, studiowałam we Francji, w Bretanii, w Quimper. To był taki mój pierwszy w ogóle wyjazd do Francji i wtedy nie znałam francuskiego. Przyjechałam znając tylko i wyłącznie język angielski w wersji podstawowej. No i zaczęłam się uczyć francuskiego w takiej książce, która pewnie już w ogóle jest chyba można dostać tylko w antykwariatach. Mało seksowna, że tak powiem, ta książka. No ale nauczyła mnie podstaw. Po jakimś pół roku zaczęłam już mówić po francusku.
Zastanawiam się, czy studiowanie po angielsku w takim razie było możliwe.
Akurat w tym dziwnie było, że tam było jakichś dwóch profesorów, którzy jako tako mówili po tym angielsku. Akademia Sztuk Pięknych rządzi się trochę innymi prawami, tam jednak mniej teorii, więcej praktyki. W związku z tym jakoś tam sobie radziłam praktycznie, że tak powiem, czyli pokazując moje dzieła sztuki. Tak więc zaliczyłam to bez jakichś tam większych problemów, no ale rzeczywiście później wróciłam do Polski i rzuciłam papierami. To była wtedy Poznańska Akademia Sztuk Pięknych. Rzuciłam papierami, powiedziałam, walę to wszystko, jadę do Paryża. Moja dobra koleżanka powiedziała mi, że są w ogóle promocyjne bilety autokarowe z Poznania do Paryża. Jestem w ogóle poznanianką, tak więc jak ktoś jest z Poznania, to pozdrawiam Poznań. Wtedy przyjechałam do Paryża, miałam 5 euro w kieszeni. Dobra koleżanka zaproponowała mi właśnie nocleg u siebie w domu studenckim. No i wtedy zaczęła się moja wielka przygoda paryska. Miałam wtedy 20 lat. W poszukiwaniu pracy byłam bardzo kiepską opiekunką do dzieci i jeszcze gorszą kelnerką. Miałam też epizody pracy na budowie. Byłam tam raczej chyba rozrywką dla mężczyzn, a nie rzeczywiście pomocą. Przez 9 miesięcy się bujałam po tym Paryżu, bardzo dużo chodziłam po Paryżu, bardzo dużo. Ja tak przeszłam ten Paryż wszerz i wzdłuż. No a później znowu się przeprosiłam się z Polską, no i powiedziałam, dobra Karola, to może jednak warto by było dokończyć studia na Akademii Sztuk Pięknych i kontynuowałam studia na Krakowskiej Akademii Sztuk Pięknych. Tak więc epizod paryski był, moje drogie, był. Trwał nawet 9 miesięcy, no ale przekonał mnie do tego, że jeżeli kiedykolwiek bym zaczęła kolejną emigrację, to raczej nie zacznij od dużych miast we Francji, tylko od małych Pcimiów Dolnych.
No tak, a właśnie jeszcze się tylko cofnę, bo tutaj sobie chciałam się Ciebie spytać właśnie, dlaczego pomysł wyjazdu do Francji, ale rozumiem, że po prostu koleżanka rzuciła opcją, czy nie?
Nie, nie rzuciła. Nie wiem, skąd mi się to wzięło, ale chyba jednak tutaj jest epizod Krzysztofa Kieślowskiego i Trzech Kolorów i Juliette Binoche. Krzysztof Kieślowski, który w ogóle był dużą sławą w latach 90. we Francji, dostał kilka nagród właśnie w Cannes. Sądzę, że ten film i w ogóle Krzysztof Kieślowski ukształcił moją wrażliwość. Za sprawą tego filmu zakochałam się we Francji. Zawsze miałam dużą, dużą słabość do języka francuskiego. Nigdy nie sądziłam, że będę w stanie się nim posługiwać, no a jakoś się nim posługuję. Tak więc dla tych wszystkich, którzy myślą, że nie są w stanie się nauczyć języka francuskiego, to ja mówię, że są w stanie i nawet jeżeli myślą, że nie są w stanie odróżnić tych wszystkich akcentów, walić akcenty, <laughs> mówić.
To prawda, a jeszcze wspomniałaś tutaj, że miałaś kilka epizodów emigracyjnych. Czy próbowałaś mieszkać też gdzieś indziej niż we Francji, czy to raczej o Francję chodzi?
Tylko Francja. Ja sobie nie wyobrażałam żadnego innego kraju poza Francją.
Zapisałam sobie tutaj taki cytat a propos Twojego bloga. Jedyny polskojęzyczny blog o Francji, na którym nie znajdziesz zachwytu nad Paryżem i Lazurowym Wybrzeżem. No właśnie, nie lubisz tego Paryża. Powiedz nam dlaczego.
Paryż jest pięknym miastem, ale jest bardzo trudnym do życia, ponieważ trzeba tam bardzo dużo pieniędzy zarabiać, żeby w ogóle godnie żyć. Jest niemożliwe niemalże kupno tam mieszkania, bo pracuję akurat w agencji nieruchomości, w związku z tym jakby trochę wiem, jak to wygląda od podszewki i znam ceny tamtejsze. Masz dużą konkurencję na rynku pracy, bez względu jakąkolwiek byś robiła robotę, to masz dużą konkurencję. Na sam start musisz mieć niezły hajs, czyli niezłe pieniądze, żeby się w ogóle utrzymać. I nikt tam na ciebie też nie czeka z otwartymi rękoma. Bardzo trudno jest w dużych miastach też stworzyć relację opartą na zaufaniu, bo takich Karolin jak ja w takim Paryżu jest po prostu miliony. A z kolei takich Karolin jak ja w takim moim Pcimiu Dolnym, w którym teraz ja mieszkam, jest tylko jedna. Tutaj konkurencja jest mniejsza. Oczywiście nie mówię, że mieszkając na wsi jest jakoś lepiej. To jest po prostu zupełnie inny styl życia.
No tak, nie, no to prawda, Paryż jest drogi, ale ja już też z perspektywy czasu, drogie na pewno jest mieszkanie, to jest bardzo drogie, a całą resztę można sobie wypracować, to znaczy wiesz, jak już się tutaj mieszka faktycznie, ma się pracę, zna się ludzi, ma się znajomych, troszkę kontaktów, to już to życie nie jest tak drogie. Natomiast na samym starcie jest bardzo drogie i stresujące. No ale jak duże miasto. Ja jestem fanką numer 1 Paryża, także nie będę się kłócić. Natomiast zdecydowanie rozumiem Twój punkt widzenia i rozumiem, że Paryż może być no, po prostu męczący i może być nie tym, czego szukamy.
A ty jak długo mieszkasz w Paryżu?
W lipcu minęły 4 lata. Dobra, rozmawiamy teraz sobie w takim razie troszeczkę o języku, bo czyli tak, trochę języka liznęłaś, jak pojechałaś na studia.
Tak.
Później jak byłaś w tym Paryżu za namową koleżanki, to czy coś tam się językowo ruszyło?
Posługiwałam się tym francuskim bardzo, bardzo komunikatywnym i takim bardzo podstawowym, a później już z tego Paryża wyjechałam i właściwie przez wiele lat już tam, już w Polsce, kończąc studia, pracując w Polsce, no ja już nie miałam kontaktu z językiem. W sensie przez wiele, wiele lat nie miałam ogromną dziurę językową.
No właśnie, bo jeszcze nie przechodzimy do historii o zamku. Czy między tym, kiedy wróciłaś po tym Paryżu do Polski, a tym zamkiem, czy jeszcze jakieś epizody francuskie były?
Było winobranie, to było też bardzo fajne, kiedy szukałam pracy i dzwoniłam jeszcze z budki telefonicznej, <laughs> mówiąc bonjour, je m'appelle Karolina, je cherche un travail. To są fajne epizody, mieszkanie, spanie pod krzakiem z moją przyjaciółką, a przez miesiąc kradliśmy w ogóle prysznice na kampingu, czyli pomykałyśmy w ogóle po tym kampingu, udając, że jesteśmy w ogóle tymi. <laughs> No, że my tam w ogóle kampingujemy normalnie, no i teraz idziemy sobie z ręczniczkiem pod prysznic. Później był epizod, kiedy samotnie wyjechałam na Korsykę. Wtedy miałam pomysł, że będę pomocą kuchenną. Bardzo miło to wspominam, też spałam na plaży. No i popracowałam przez jakiś miesiąc na Korsyce, później wróciłam znowu do Polski, a po powrocie w ogóle byłam wtedy wielce zakochana w pewnym Polaku. No i myślałam, że to w ogóle jest miłość mojego życia i że tak będziemy w ogóle żyć razem w tej Warszawie. On też w agencji reklamowej pracował jako copywriter, a ja w ogóle jako art director, no super. To więc wróciłam do tej Polski, no ale jednak to była to wielka porażka, no i wtedy rzeczywiście zdecydowałam, że chyba jednak wyemigruję i mówię Polsce bye bye. No i wyemigrowałam. A wyemigrowałam, ale wtedy myślałam właśnie, co zrobić, żeby nie zaczynać od Paryża. I co zrobić, żeby nie zaczynać od Bordeaux, Marsylii i innych dużych miast. No i wykminiłam.
A to jest zamkowy pomysł? Dobra, no to jeszcze nim tylko przejdziemy do zamku, jeszcze mam pytanie, czyli tak naprawdę językowo rozwinęłaś się dopiero jak już się przeniosłaś tak naprawdę do Francji?
No, zamkowy. Tak.
Czyli te takie krótkie wyjazdy, prace, dłuższe, krótsze pobyty to nie jest to samo, co faktyczne już po prostu przeniesienie się głową tam.
Nie, nie. Wiesz co, no oczywiście liźniesz trochę języka. W ogóle szukając pracy we Francji, gdziekolwiek, no musisz znać te podstawy, no musisz po prostu, no jakby no nie ma bata. Znaczy jak nie znasz języka, to masz trochę, jesteś takim niewolnikiem, albo czy taką osobą, która nie potrafi powiedzieć swoimi słowami, o co ci chodzi i wywalczyć to swoje prawa. Albo fajniej, kiedy czujesz się na równych prawach po prostu. Zawsze mi tam Francuzi mówią, a pani to chyba skąd pochodzi? No, zawsze mi mówią Angielka, Szwedka, Rzadko Polka. Jeżeli masz dobre podstawy już gramatyczne, a ta gramatyka francuska też już nie jest jakaś mega skomplikowana. A w ogóle nie wierzyłam, żebym mogła nauczyć się obcego języka i w ogóle do głowy by mi nie przyszło, żeby tworzyć związek z Francuzem. Jak ja mogę z Francuzem? Nie, to... No ale mogę. Jak ja będę mogła mówić o swoich uczuciach w obcym języku? No ale okazuje się, że można i można żyć w udanym związku z Francuzem i można się tego języka nauczyć. To nie jest nic nie do pokonania. To po prostu mi się wydaje, że bariery w dużym stopniu są w naszych głowach i my sobie stwarzamy po prostu coś, że czegoś nie damy rady, ale jeżeli na przykład zaczniemy, ja na przykład mam coś takiego z mediami społecznościowymi, nie? Ja tak do nich podchodzę jak <laughs> pies do jeża, no ale czasami mówię, dobra Karola, no może po prostu tak po trochu, nie? Po trochu. I tak jest też z językiem, no po prostu po trochu, po trochu, to z czasem po prostu wchodzi do głowy, no.
No i dobra, słuchaj, przechodzimy w takim razie do historii zamkowej. Ja Ci jeszcze tylko wtrącę, że tak naprawdę ja Cię po tej historii, po tym tytule posta na blogu, potem Cię znalazłam. Nie właśnie na Instagramie, tylko gdzieś tam, jak się czaiłam do tego, żeby założyć to swoje konto tutaj na Instagramie, to szukałam kont, które już istnieją i gdzieś tam właśnie zahaczają o tematykę, czy językową, czy po prostu Francji. Po prostu zobaczyłam, wiesz, zamieszkałam w zamku. No i właśnie tak Cię znalazłam.
Aha.
No i chciałabym, żebyś nam teraz opowiedziała, o co w tym wszystkim chodzi, jak to się stało, jak do tego doszło.
Wyobraźcie sobie taką sytuację, siedzę sobie w suterenie w Warszawie, nie mam grosza przy duszy, ale zawsze mam duże ambicje i zawsze byłam uważana za osobę albo pretensjonalną, albo zubożałą arystokratkę i zawsze gdzieś te pałace w mojej głowie krążyły i zawsze mi się o nich tam śniło i chciało i coś tam. I stwierdziłam, to może ja po prostu wyślę kilkaset maili, około 1600, jeden po jednym, bo ja jeszcze wtedy w ogóle nie myślałam o newsletterze. Zdobyłam te 1600 maili i napisałam tym swoim francuskim, nie mam pojęcia czy poprawnym, do tych winnic z propozycją barterową, że w zamian za zakwaterowanie zrobię im stronę internetową, identyfikację wizualną, czyli zaprojektuję im etykiety na wino, logo, czyli właściwie stworzę im taki branding.
Mhm. Ale poczekaj, dlaczego wina? Dlaczego winiarnia?
Bo byłam na tym winobraniu, że może byłyby takie miejsca, posiadłości, które by się zgodziły po prostu na taki barterowy, taki wymianą. Zgodziło się trzy takie winnice w trzech różnych miejscach we Francji. Właściwie to były dwie niedaleko Béziers. Trzecia, najlepsza, czy najlepsza, tak, z którą rzeczywiście stworzyłam fenomenalną relację, do którą właściwie mam do dzisiaj i z którą się przyjaźnię i tak dalej. No to jest właśnie pałac Chateaudupayre. No, Chateaudupayre, możecie zobaczyć, tak piszę. No i wtedy Valérie Labrousse, cudowna kobieta, po prostu mnie ugościła w swoim pałacu. No i tak zamieszkałam tam pół roku, tworząc właśnie dla niej identyfikację wizualną, robiąc zdjęcia, jedząc wspólnie posiłki, czy to podczas Świąt Bożego Narodzenia, czy właśnie w kwietniu na Wielkanoc. Właściwie wszystkie posiłki zawsze były przy stole, zawsze były w ogóle, było bardzo rodzinnie i tam jest jeszcze Valerie, ma tatę, który ma 85 lat, jest po prostu cudownym człowiekiem. Wtedy też zrozumiałam, że posiadając winnicę we Francji wcale nie oznacza, że jesteś bogaty, że są tylko niektóre winnice i niektóre tym samym apelacje wina, które rzeczywiście są renomowane i jakby mają potężny kapitał. Tak jak na przykład tutaj jest przypadek Valérie i jej winnicy, tak nie jest. I ona się boryka z wieloma różnymi problemami, ale co nie powoduje, że jest kobietą niesamowicie odważną w ogóle i która ma ogromny też jakby taki ciężar historii swojej rodziny, bo ta winnica już jest ona jest piątym pokoleniem kobiet w ogóle, która tworzy tą winnicę razem ze swoim tatą, który no jeszcze pracuje. Ma 85 lat i jeszcze pracuje i jak ostatnim razem byłam u nich, a byłam no, półtora tygodnia temu, no to tata Valerii wziął drabinę, wspiął się w ogóle jeszcze na drzewo figowe, żeby przywieźć figi i żeby mogła zabrać je ze sobą. No więc cudowna rodzina, czuję się taką to jest taka moja druga rodzina francuska, czy druga rodzina w ogóle, w której się czuję bardzo dobrze i zawsze jest po prostu tam zawsze mile widziana i jak zawsze przyjeżdżam, to oczywiście dużo jemy i dużo pijemy. Emigracja cudowna, ja tam sobie lepiej nie mogłam wymarzyć, no bo ja pamiętam, że jak się obudziłam pierwszego dnia i otworzyłam właśnie okno z widokiem na park i dalej na pole winogron, no to mówię sobie, no proszę pana Chowicz, no, zrealizowałem swoje jedno z największych marzeń.
Dobra, przechodzimy do kolejnego pytania. <clears throat> Co robisz dzisiaj? Czym się zajmujesz? Bo z tego, co ja widzę, to no tak, masz męża Francuza, jeździsz po Francji, kręcisz vlog, pijesz pyszne wino, jesz pyszne jedzenie. O co w tym wszystkim chodzi?
Ja pracuję dla francusko-angielskiej agencji nieruchomości, tworząc dla nich wizyty wirtualne. Dawniej jeszcze podróżowałam dużo po Francji razem z Cyrylem i rzeczywiście żeśmy dużo fotografowali i filmowali posiadłości na sprzedaż. Ja jeżdżę znacznie mniej, bo też znacznie bardziej wolę skupić się na takim moim bardziej twórczym życiu, aniżeli po prostu pracy tylko i wyłącznie dla agencji nieruchomości. Doszło do mnie też po wielu podróżach z Cyrylem, bo żeśmy bardzo dużo podróżowali swojego czasu, że warto by było, abym jednak zaczęła się może dzielić po prostu tą Francją, którą znam, bo mi się wydawało, że nadal uważam, że znajomość Francji przez Polaków jest dosyć mała. Właśnie dlatego mówię, że na moim blogu nie znajdziesz zachwytu nad Paryżem i Lazurowym Wybrzeżem, ponieważ właśnie ja pokazuję tą Francję zupełnie mniej znaną. Samo to podróżowanie, samo odkrywanie tych miejsc było niesamowitym odkryciem. Mówię, Jezus Maria, Karolina, to Francja taka jest? To nie tylko ten Paryż, to Lazurowe Wybrzeże? To oni jeszcze w ogóle mają inne miejsca? To mają jeszcze w ogóle wyspy? A to mogę na te wyspy tam pojechać? A tu jest ten jakiś Rocamadour, a tutaj... Nie, no to jest w ogóle też było dla mnie ogromnym odkryciem. Staram się właśnie przekazać, pokazać tą Francję znacznie mniej znaną, która jest urokliwa, no jest przepiękna. Ten blog już tam ma swoje, już nie wiem, jakoś chyba 2 lata takiego w miarę regularnego publikowania. Ja na nim jeszcze w żaden sposób nie zarabiam. <laughs> W przyszłości raczej mamy na celu założenia czegoś takiego jak Chambre d'hôte, czyli pokoje na wynajem na wakacje. W przyszłym roku otworzymy ten pokój na wynajem. Tak więc jakby ktoś chciał spędzić wakacje ze mną i z Cyrylem i w Dordogne, przepięknym departamencie Francji, w którym jest 1400 posiadłości, czyli zamków, pałaców i innych ogromnych domów. Dordogne jest cudowna. Mam takie poczucie, że jednak odnalazłam swoje miejsce na ziemi.